I witam was, Mortal Kombat! Znowu narzekałem się jak debil i to taki spory, ale z- znalazłem mi pięćdziesiąt razy tą samą osobę, także no. Dobra, John Cena. Tylko jak... A ja wiem, a może na tym takim tym, normalnie. Czemu nie w sumie? A muszę mu najebać, bo jest czarny i go nie lubię. Yy, więc no. Więc generalnie bida. Bo nie pamiętam za bardzo. Znaczy nie no, pamiętam, kom- w sumie pamiętam, jak się gra. Nie grałem miesiąc, coś takiego. Nie wiem. Ale może, może tak. Jak się wam podoba nowa seria? Ta z, z Sakury. No, co powiecie? No tam tu gadam, tam gadam więcej, to wiadomo. Mielone audio, ale reszta ujdzie. Tak, to sobie zawsze, zawsze było. Dobra, trzeba mu nakopać w dupie, bo jest czarny. I go nie lubię. Uuuu! Nie to. Drżony nie tak. Ciulnij go tym, o właśnie. W ten sposób. Ciulnij tym. Teraz do przodu, do przodku. Co on tam jeszcze potrafił? Oj! Noż w kurwę. Ja pieprzę mnie. Dalej. Dobra. Nie, źle. Dobra. O. Ciekawe. Ej, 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 ej. Odejdź. Dobra, on się... On sobie żartuje ze mnie. Więc ja, ja będę sobie też z niego żartował. Pierdol! Uhu! Dobra. No i dziękuję. Dobra, co on tam jeszcze potrafił? No, wszystko, wszystko pamiętam w sumie. A jak to kombo szło? Aha. O, chuj! Ała! On jest tak czarny, nie? Jebcie! Dobra. Ała! Mhm. Dobra, podejdź, podejdź. Ja nie jestem idiota. Źle. No jak to klepię na odwrót. Au! Au! Kurwa, no co za... Za pedofil. Janusz Maklep trzeci. Au! Au! Nie! Wiedziałem. No właśnie, jak wciskam B. Wpierdol! Uuu!
Tylko. Oła! Tak w ogóle zastanawiam się, czy mi... No, ja się tak myślę nad jeszcze jakimiś seriami takimi z, z gier typu właśnie LOL czy coś, znaczy nie LOL, Dota, bo LOL nie będę grał, znaczy nagrywał, bo gram. E, ale się zastanawiam właśnie nad Smite'em. Nie, nie tym razem. Jeb go. Dobra, co on tam potrafił? Dobra. Kurde, no Johnny. Johnny Calesony.
I'd frame that.
You suck. Mm. Dobra, ja umiem dalej w to grać. To, ta, ta myśl mnie pociesza. Nawet bardzo w sumie. Dawaj. No. To jeszcze mnie czasu nie straciłem. Ja siedziałem dziewięć minut jak debil i znajdowałem mi wyłącznie tą samą osobę, która ma ponad tysiąc pięćset gier.
You pissed at me.
Ja mam dość, ja mam trochę mniej, ale no ale bez przesady, nie jestem samobójcą. Aż tak sobie humoru zepsuć nie chcę. Dzięki za pomoc, gro. Pierdol! Ała! Ała! Brutalu! Ciul go, dobra. Dobra. O nie! Miał, miał dostać w pytonga. Ale jest czarny. Więc w sumie, w sumie wręcz powinien. <laughs> No czarnych jest wiele stereotypów, ale jeden właśnie takiego typu też. I co chuju? Gonna fight? Au! Ha. Dobra, żeby nie było, że nie... Nie! Nie biję mu kombów! Dobra.
Didn't know a face could do that.
Nie rozumiem, czemu nie można ich złapać. To jest najlepsza sytuacja. Bo kwity to tam lubię, ale nie zawsze wchodzą, nie? Ała! Noż wyklep Johnny! Johnny! Źle. Ała. Co jeszcze raz? I jeszcze raz. Złamałem ci protezę. O nie no, kurwę no. Akurat sam, sam y, dowiodłem, że X-Raya z Wake Upa się nie, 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 nie da za bardzo spodziewać. Twoja stara, dobra. Ja sobie obcykam do jakiejś fatality może. Mm. Ała! Pierdolnij basem, synu. Uuu, uuu. Patrz to. Nie no, kurde, no. Jak być czarnym w pigułce? Zapraszam jak, jak, do poradnika.
Ciul go. Dobra. Dobra. Ej. Ała. Upsi. Ha, ha, ha. Jeps. Dobra. Powiedzmy, że to średni dystans i teraz jak? Dobra. Udało się. To pa, pa, temu panu podziękujemy. Ja, Andreas może nie? Nie wiem. Może, może zmienimy postacie, co powiesz? Y, y, Kołodziejczyk. No to Polak jakiś w sumie. Ciekawy. <clears throat> Dobra. Jak będzie... No, musi wcisnąć A. No. Myślałem, że zapomniał. Dobra, no. Jeszcze reklamują New Intergamesy. Kurde. To jest ten uczuć, kiedy wszyscy jadą na P G A albo na New Intergames, a ty nie. Jedynie zrobił się... A może Predator? Jedyne, co się mogę pochwalić, to to, że sobie co? Wziąłem sobie udział we konkursie od Madlęci i może wygram, a może nie. W sumie dzisiaj jest czwartek. No w sumie dzisiaj będzie ogłoszenie wyników. Więc ja nie mam pojęcia co i, i jak, ale jestem dobrej myśli. Bo ja in, in, inaczej innej być nie mogę, no bo w sumie nic więcej nie zrobię. No jak to? Tylko że ze Śląska do Warszawy. No ja nie wiem, czy to dobry deal. Wejściówki raczej nie oddam. Raczej. Bo to jest wszystko jeszcze do ustalenia. A się zobaczy, może się pojedzie, może nie. Najpierw musimy wygrać. Więc to, to mi raczej nie grozi. Nie no, w sumie nie, nie będzie aż tak źle. Karwasz, barabasz. Się zobaczy w sumie, nie? <clears throat> Dobra, wracając. A nie, w sumie mógł kupić. Jak ma, ma pudełkową wersję, to go dostał gratis. W sumie jak ja. Ej, no weź, nie rób mi tego. I co za gnój. Mm. W kurwę. No, mama internet zabrała. Bo to nic u mnie. Ach. Yeah. No to zajebiaszczo. To znowu sobie tu trochę posiedzę. A wy nie, wy macie szczęście. Widzicie, jak dbam o swoich widzów. Ilu by ich nie było. No właśnie. I wracamy. Znowu czekałem jak idiota, ale to już o tym dobrze wiecie. Na pewno lubicie się, się śmiać z mojego nieszczęścia. Kurwy. Dobra, zagram sobie tym Predatorem obiecanym. Bo w sumie rzadko nim gram.
No, Skorpion. Nie. A nie, ognie piekieł w sumie to tam pół biedy. Ech. Jak długo to nie jest Inferno, to nie będę narzekał. W sumie ognie piekieł to jest najrzadsza rotacja. Się zobaczy w sumie. Jak temu psychopacie pójdzie. Bo mi się wydaje, że ci... Zobaczymy, jak pójdzie z tym panem. Ale jak się podda po pierwszej walce, to już skończymy dzisiaj. Wiem, że krócej, ale czas nagli. Ale zamiast spróbuję coś innego nagrać. Ała, jeszcze. Może jakiś Broforce, nie wiem, zobaczy się. Może, może wcale nie będzie krócej. Eee, to jest... To się okaże z czasem. Niedługim. W sumie. No ale dobra. Zobaczymy, co ten debil będzie potrafił. Bo po, bo po tej grze można się naprawdę spodziewać wiele, wiele, wiele. Ale że co, że, że dajesz na ring? To dawaj. O ja! Aha, nie ma działka, no tak. Ała! Ciul go. Ciul dupie. Ej. Ała! Aj, no weź. Idź stąd. Tak się tym ciepało, dobra. Zaś, zaś literę pomyliłem, nie? Chyba twoja stara. Ała! Pierdalaj. Ała! A, bo z tym kolesiem widzę nic inaczej, on jest kompletnym nobem i śmieciem i wali mu z paszczy. Ej, pierdalaj. Na pułapkę. Elegancko. Jebać policję. No. A bo się boję, żeby mi X-rayem strzeli. O właśnie! O właśnie! Otóż to! Karwasz Barabasz. No, temu panu podziękujemy. Co tam jeszcze potrafił? No. No, moje ulubione kombo, no tak. Te kombo z chwytem zawsze, zawsze są takie śmieszkowe. Ciul go! Dysk! Pułapka! Chciałem go tam zaraz wrzucić. Muszę ją słyszeć. Działa? E, padła. No, teraz dobrze. I jo! E, nie no, chcę tak pobawię się z nim. Mogłem, w sumie miałem okazję na, bruta, na brutality, to zgrzebałem, bo chciałem zrobić test pułapką. Ała! Jezus, dobra. Nie, to nie. Co to chciałeś? Celu.
Co to jest styl gracji? Załóż obcięte nogi. Dobra, mielony pies, mielone wszystko, ale dobra. Zobacz to, zamiast grać sobie na multi, zrobimy sobie wieżę. Na koniec. Dzienną wieżę. Coś tam z Borajcza, że coś tam jakieś tykwy, bla bla bla. No czyli pewnie, czyli generalnie będzie źle. Bo wybrałem wieżę na ślepo, a nie wiem, z czym mam do, do końca do czynienia. Także będzie śmieszko. No ale dobra, lęk wysoko skakać chyba. No. To w sumie słabo. Bym powiedział, a komandos.
You know the Black Dragon.
Killed one. Cobra, I think.
Another reason to gut you.
O, się najebałem! A nie, to jest ta przeważnia, czy jak to się nazywało. To, to ja muszę stać tam, żeby nie dostawać po ryju. Dobra, szybka zmiana. Ała. Dobra. A się najebałem. Jest taka faza, kręci mi się w głowie. Nie, nie kompa nie wyklepałem, bo się zatraciłem. Ła, nie zabijaj. Beca. Chuju! Wydalaj! Dobra. I to będzie, każda, każda, każda walka będzie tak wyglądać? W sumie nie wiem.
Erron Black wins. Fatality.
No i to by było na tyle, pierwsza walka. I jak będzie to wyglądać dalej? A, jeszcze, jeszcze jeden efekt. O Jezus. Nie wiem, tylko jeszcze Kung Jin, Boże, jak go nienawidzę. To on jest takim śmieciem. Boże, ty mój. Ja go tak nie cierpię. Idź, umrzyj. Ech. Rozumiem, że każda jedna walka to będzie kolejny popieprzony efekt. No, to nie bardzo.
You trying to kill me?
Nie widzę tego.
It's just money. Nothing personal.
It's about to get very personal.
You suck. Nie, to jest ten popierdolony efekt, który odwraca kontrolki. Jezus, nie. W kurwę. Dobra, tu będę, będę lamił, bo nie, nie potrafię grać na tym trybie. Oczywiście, że efekt dostałem tylko ja.
A to kto drogę traci, to jest na górze czy na dole? Nie wiem. A trochę ciężko mi będzie klepać, skoro mam odwrócone kontrolki, nie? Ła. Dobra, wypierdalaj. Buta na mordę. Butem w mordę. Niemieckie przywitanie imigrantów. E, e, nie, no, no odwrót, tak? Tak? Nie. Tak? Coś koło tego. A nawet inny jakiś kombo nawet wyklepałe. E, ej, nie, idź, odejdź. Idź tam, na drugą stronę. Tam, tam biją. A nie, tam nie biją. Ej, ej, ej. Odejdź. Dobra, a w kurwę. Dobra, jest. Bije, nie bije. Masz. Po buzi, ała. Mm. Y jaki mielony challenge. Nie, ja tego nie wyklepię. Nie ma szans. Jezu, jak nie pies to dzwonią.
I am not of the Netherrealm.
Ech. Nie ma człowiek spokoju. Eee, jeszcze ten chory efekt. Dobra, ale on obrywa, bo on jest na, na, na górze. Ciulnę tym. O nie. Ciulnął mnie. Idź, idź. Umrzyj na wpierdol.
Gun is the best defense.
Woo! Dobra. Spestkowany.
Round two. Fight!
Mm. Ja mu skilla ukradł. Co to miało być? Ja tak robię, nie ty. Pa paruwo łysa. Ała. Ty brutalu. Ała, jeszcze mnie... Ty kurwa gnoju. Ała! Nie musiałeś przełamywać. Chodź tu. Dobra.
Fuck it off.
Trochę taka faza. Mhm. To jeszcze Johnny. Trzęsienie ziemi. Mm. No już wolę to niż odwrócone sterowanie, bez przesady. John Cena. Eee, coś tam, nie umiem zrymować nic. A, wali. Dobra. Jebać policję, H W D P. Yy, J P sto procent, takie tam, nie? Prawilne życie, życie za kratami, elo. Życie przez R Z.
Ale efekty są dalej. Uhuhu. Ała! Obywa ten, który jest na górze. Pamiętaj. Czyli ty? No patrz jaki. Janusz Makler trzeci. O! Ej! Dobra, wypierdalaj.
Get out of town.
Ja jestem na, na dole, czy ja obrywam, czy on? On. Czy ja muszę się prze przemieścić? Szybko, fuj. I teraz akurat strona przejdzie na drugą stronę. No właśnie. Otóż to. Nigdy nie może być po mojej myśli. To zawsze musi iść po jego. Graj fair, komputrze. Nie bądź takim cfelem. Co ja to mogę muszę zrobić z Brutality? Się tak kurde teraz nie wiem. Tego nie, no właśnie. Angela to właśnie nie. Mogę zrobić też to. Kurde, zabiło go! W...
Long gun.
Mm.
Bullseye.
No, trzęsienie go zabiło. Zajebiście. Nie wyglądało jak, jak takie trochę brutality, no ale... To się nie liczy, gro. Nie robimy tak. O Jezus, tylko nie, nie ta klątwa lenistwa. Moja odwieczna klątwa. Której się chyba dobrze powodziło, nie, nie raczej zejść. Ech, smutek, żal i męka. Generalnie bym powiedział. No ale... Nie jest tak źle, no. No, ja widzę. Ja się odjebał.
Have a care, Outworlder.
I'm an Earthrealmer, remember?
Not in my eyes.
A twoje oczy dużo mówią i widzą i takie tam. Ała.
Too little, too late.
O! Klątwa! Won! Weź to. Nie wszedł. Au. No weź no. Nie. Klątwo, dlaczego? Jakim on jest śmieciem, nie? Ja się czuję, jakby, jakbym serio grał na multi teraz. Przestań, nie robimy tak. Raiden, nie bądź takim celuchem. O! A teraz ja obrywam. Dobra. O, mam cię. Ej, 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 serio, serio, no. Gramy fair, panie.
Gun is the best defense.
Jak mi buta przy tego W U. A! No jeszcze mnie spowolniło. Jezus, Eron! Eron!
Kill him.
Mm. Zawiodłeś mnie.
Erron Black wins.
Senpai.
Faction kill.
Yeah. Albekson. Normalnie. Gro, nie, nie pomagasz moim statom, koty. Jezu, hiperwalka, albo wolny start. Spowolnieni, ale kombosy zwiększają prędkość. Kurde. Mm, czyli bym musiał ją złapać właśnie. Bo to daje dużo hitów. Nie jest piętnaście. No to jest dość sporo. Czyli no, no dobra. Będzie trzeba utrzymać presję. To będzie wtedy łatwiej. Może jeszcze na Hollywood. No to ja gram ze, ze sobą.
Move along.
Ach.
I'll move when I'm ready.
You best get ready.
Round one.
Dobra, zobaczy się. Ale... Aha, ale na hiperwalce. O! No dobra, że nie musi mi pokazywać, jak, spowo jak spowolniony w rozwoju jestem. Ała, ała! A, ja, ja mam spowolnienie. To odgłosy mnie zabijają. Ała, ej, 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 co jest? Co jest? Ci ujebano mordę. Ła! Kurwę, ja pieprzę. Odejdź. Odejdź, odejdź. Mam na hiperwalkę pomocy, halo. Policja. No ja pieprzę. Ja mam być na dole. Ale ten komentator, Eron, czemu ja klepię na odwrót coś? Co, o chuj tu chodzi? Ej, kurwa. Jak ona będzie jebać taką szybkością, nie? To będzie bardzo nieprzyjemnie. O, trafiłem. Ja teraz to się brać. Dźwięki przyspieszone w chuj. No, ej, ej! Dobra. Nie, nic nie zrozumiałem. Ale jestem na dole. Ojo! Manna Heda! Miał być od dołu, Eron! Jussa! Ej! Ej! No! Ciulnij ją! Szczer! Tak! Nie! Kurwę! Chodź tu. Te odgłosy są tak piękne. Alwin wiewiórki. O! Dzisiaj chyba padł rekord. Trzeci raz ktoś mi przeszkodził, nie? To każdy inny powód, nie? Raz pies, raz telefon, raz ktoś bił. No! Takie prawilne życie za kratami.
Ech, z przyjemnością. Gdyby mi się, gdyby mi się tylko udało coś wyklepać sensownego, ale mi się nie uda. Jebać policję. Dobra. Nie, to nie. To sobie też wygląda jak... Jest to te piski pomocy. A to sobie też wygląda jak fatality, nie? No! <clears throat> Ja myślałem, że będzie. To nie. Ostatnia walka. Goro. Nie! Nie przedostatnia. Boże! Zamieniła mi te kontrolki teraz. Nie sterowanie, tylko kontrolki. Biję na kopaniu i kopię na biciu pomocy. Ja tego tak nienawidzę, to jest chyba e, modyfikacja, której nienawidzę najbardziej. Jeszcze z dziewiątki ją pamiętam. Jak mnie wnerwiało. Wzywam prokuraturę. Nie ma szans. Tego nie zostawię tak tego. Ja dam się... Ja płacę, wymagam. A nie, że będę miał kontrolki na odwrót. Murwy.
That's it? No stirring speech? Stirring speech.
<clears throat>
Round one. Fight.
O, trafiłem go. No, oczywiście to ja chciałem wyklepać. A nie, to ja dobrze, z tym, tylko nie ten, dobra. Ej! O, właśnie o to chodziło. To moje kombosy będą ograniczone. Może trzeba się trzymać tej zasady, że kto jest na dole. To jest fajny. Czyli nie ty. Ale nawet pies do mnie, do mnie przyszedł. Bo tak się nie zgadza z tym rasizmem. O. Coś, coś potrafię. Ohe! Pieniądzem cię. Chuju dopadłem.
Round two. Fight.
Ej, ja muszę iść, ja muszę iść na dół. Ej, no nie bij mnie. Idź. Wypierdalaj. O, dobrze, dobrze, pięknie. Skończmy to szybko, bo nie polecam tego challenge'a. O, jestem na dole, fajnie. E! Dobra, pozycja była dobra, ale wykonanie gorsze. Ała. Ała, ała, o nie! Chodź tu, śmieciu ty. Wstrętny, brzydki, mielony. Już. Umarłeś. No, mam, mam nadzieję, że na, na dobre. Bo bez nogi i bez ryja to... To ciężko. Głównie bez ryja, ale... No, no bez nogi się da. O Chryste, wiedziałem, wiedziałem. Gdybym grał na, na telewizorze, to bym się walnął po prostu. No bo wiadomo, na telewizorze się gra, na Xboxie to się... Przeważnie ma w dużym pokoju i tam się ma łóżko, nie? To się można walnąć i jebie cię to, a tu jest wręcz przeciwnie. Powiedzmy, wykombinuję coś, czekaj tam. Dajcie mi, dajcie mi chwilę. <clears throat> Podaj.
A! No chuj by tego psa strzelił. Próba numer trzy. Uwaga! No dobra, ja byłem się na łóżku, głową do dołu, nie wiem, czy mnie słychać, ale czego się nie robi dla swoich widzów.
Round one.
Pies mnie opieprzył. Dawaj na ring. No, wszystko dobrze, widać dobrze, tylko kontrolki są obrócone. Czyli generalnie przesrane. O, obróciło. Fajnie, żartowałem. Coś takiego? Takiego mogę, to, tyle mogę zrobić, to się cieszę. Aha. Ała, ała, ała! Ciul dupie, dobra. A, jeszcze muszę się trzymać tych limitów. No kurwę. Ach, dobra.
Round two.
Dawaj. O, już druga runda, dobra. E, nie mam jeszcze X-raya. Zaraz ciężko mi ocenić, czy jestem na górze, czy na dole. Aha. W sumie nic teraz nie potrafię. No wy... Jezus, nie, no ja jej nienawidzę, nie? Masz! W ryj! Och! No dobra. I tej pani podziękujemy. Ech. Chyba mi krew do głowy nie napłynęła, nie wiem. A przynajmniej gładko poszło. Uff. No dobra, czyli to była ostatnia walka. To będzie też koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało.